Na podstawie języka staroegipskiego można prześledzić z grubsza, jak ludzkość posiadła umiejętność pisania i czytania. Następowało to drogą bardziej ewolucji niż rewolucji. Nie będzie zaskoczeniem, jeżeli powiem, że najpierw było pismo obrazkowe. Oddawało ono wiernie wybrane elementy rzeczywistości. Jeden obrazek oznaczał zwykle jedno słowo. Rysowano na przykład falę na oznaczenie wody. Później rysunki stawały się coraz bardziej schematyczne, o mniej dosłownej symbolice, aż wreszcie ich sens mógł znacząco odchodzić od tego, co na pierwszy rzut oka przedstawiały. I to odejście od dosłowności pozwoliło w końcu przypisać obrazkowi wartość fonetyczną już nie całego słowa, ale pojedynczej sylaby. Dążność do rozbicia na mniejsze elementy graficzne i dźwiękowe prowadziła do powstania alfabetu. Pełna alfabetyzacja jest jednak możliwa pod warunkiem, że w zapisie dojdzie do podziału na spółgłoski i samogłoski. Tymczasem pismo hieroglificzne znało w zasadzie jedynie znaki spółgłoskowe, które w wymowie mogą realizować się wespół z różnymi samogłoskami. Niestosowanie samogłosek w zapisie prowadzi do nieporozumień w przypadku słów o takim samym składzie spółgłoskowym. Pismo oparte jedynie o spółgłoski obfituje w homogramy, to znaczy słowa, które mają taką samą pisownię, ale różną wymowę. Stosowanie fonogramów i ideogramów nie wystarcza wówczas, aby wyeliminować powstające z tego tytułu dwuznaczności, a nawet wieloznaczności. Stąd w staroegipskim pojawiły się dookreślające znaki znaczeniowe, tak zwane determinatywy. Były to najczęściej istniejące już ideogramy, które na potrzeby ich nowej funkcji zaczęto umieszczać na końcu wyrazu. Wskazywały one przynależność danego wyrazu do określonej grupy słów. Przykładowo umieszczenie po znaku przedstawiającym jaskółkę schematycznego rysunku ptaka dawało pewność, że chodzi o jaskółkę, a nie o wyraz wielki, chociaż oba te słowa mają taki sam skład spółgłoskowy. Dodatkowa rola determinatywów polegała na stanowieniu przerw między wyrazami. Egipcjanie bowiem nie oddzielali poszczególnych słów ani nie stosowali znaków przestankowych. Na pierwszy rzut oka sylabiczne hieroglify, gdyby nie ich skomplikowany design, powinny umożliwiać szybsze zapisywanie niż alfabet literowy. No bo przykładowo, do zapisania standardowego wyrazu czteroliterowego potrzeba tylko dwóch znaków sylabowych zamiast czterech znaków literowych.
Problem jednak polega na tym, że dowolna spółgłoska może połączyć się z dowolną samogłoską. Przykładowo, jeżeli chcielibyśmy z dziesięciu spółgłosek i ośmiu samogłosek utworzyć zbiór wszystkich możliwych znaków sylabicznych, to mamy ich razem osiemdziesiąt, bo każda z dziesięciu spółgłosek może dobrać do pary jedną z ośmiu samogłosek. Czyli mamy tu iloczyn samogłosek i spółgłosek. Tak jest przykładowo w sylabicznym języku linearnym B, będącym przodkiem języka starogreckiego. Jego inwentarz fonemów jest zbliżony do współczesnych języków europejskich, ale zamiast około dwudziestu pięciu liter posiadał on osiemdziesiąt dziewięć znaków sylabicznych. Dla porównania, jeżeli w danym języku w wymowie mamy dziesięć spółgłosek i osiem samogłosek, to jeżeli chcemy z tego utworzyć alfabet, to razem mamy raptem osiemnaście znaków literowych. Aby zacząć pisać w takim języku, należałoby wstępnie nauczyć się więc tylko osiemnastu znaków. Jeżeli natomiast wybralibyśmy wersję sylabiczną, to do nauki byłoby osiemdziesiąt znaków. Widać więc, że alfabet literowy już na starcie ma ogromną przewagę nad, nazwijmy to, alfabetem sylabicznym. Zwłaszcza, że różnica w ilości znaków literowych i sylabicznych pogłębia się w tempie geometrycznym do wzrostu ilości samych samogłosek i spółgłosek. Przykładowo w języku polskim mamy dwadzieścia cztery spółgłoski i osiem samogłosek, co daje nam razem trzydzieści dwa znaki literowe, ale już sto dziewięćdziesiąt dwa znaki sylabiczne. Gdyby dla pamięci człowieka nauczenie się dwudziestu czterech znaków i stu dziewięćdziesięciu czterech znaków nie stanowiło znaczącej różnicy, to niewątpliwie zapis sylabiczny mógłby być lepszy, bo skracałby zapis poszczególnych wyrazów. Jednakże możliwości zapamiętywania przeciętnego człowieka wskazują, że sylabizacja jest ostatecznie mniej ergonomiczna niż literalizacja. Niezależnie od tego należy podkreślić, że tylko pełna alfabetyzacja literowa lub pełna alfabetyzacja sylabiczna minimalizuje w miarę skutecznie ryzyko wystąpienia homogramów, czyli, jak już wspominałam, wyrazów tak samo zapisanych, ale inaczej wymawianych i tłumaczonych. Starożytni Egipcjanie nie zdecydowali się na całkowitą sylabizację, czy tym bardziej literalizację swego języka. W konsekwencji czego, dla uniknięcia wieloznaczności, musieli wprowadzić dodatkowe znaki, tak zwane determinatywy, które dookreślały znaczenie i kontekst. Mimo wszystko staroegipski miał szansę dojść do pełnej alfabetyzacji literowej, ale na przeszkodzie stanął między innymi zachowawczy, skrajnie elitarny charakter edukacji piśmienniczej oraz magiczna, propagandowa oraz dekoracyjna funkcja tego pisma.
Pismo było wówczas niejako jednym z narzędzi utrwalania władzy faraonów i kapłanów. Stąd intencjonalnie komplikowano jego strukturę oraz trzymano w maksymalnie możliwej dyskrecji klucz do jego zrozumienia, tak aby móc oddziaływać na niepiśmienne masy. Tak czy owak, staroegipski był co do zasady sylabowym pismem ideograficzno-fonetycznym. Notabene powiem, że i dzisiaj pismo sylabowe jest używane i to wcale nie rzadziej niż pismo alfabetyczne. Dzieje się tak za sprawą pisma chińskiego. No dobrze, to tyle tytułem wstępu. A teraz nauczę was niektórych hieroglifów. W tym celu posłużymy się metodą skojarzeniowo-lingwistyczną. Poruszać się będziemy w ramach siedmiuset hieroglifów, które są bazą tego starożytnego języka. Ta liczba hieroglifów była używana za czasów Ramzeidów, a więc w czasach, gdy rządzili najsłynniejsi faraonowie okresu Nowego Państwa, jak na przykład Ramzes drugi. Po upadku Nowego Państwa, aż do czasów rzymskich, pismo staroegipskie było stopniowo sztucznie modyfikowane poprzez wprowadzanie do niego dodatkowych hieroglifów zbędnych z punktu widzenia komunikacji. Liczba hieroglifów urosła do kilku tysięcy. Nowe hieroglify były często nie do końca zgodne z tradycyjną symboliką egipską, co by wskazywało na udział w ich tworzeniu czynnika politycznego. Częściowo były wprowadzane obcymi rękami, które zaczęły rządzić po upadku rodzimych dynastii. My jednak, tak jak już wspominałam, skupimy się tylko na hieroglifach tradycyjnych, to jest pochodzących z epoki klasycznej formy piśmiennictwa staroegipskiego. Przedstawię wam tylko niektóre z nich. Te, które relatywnie łatwo się nauczyć, ze względu albo na ich wpływ, albo na naszą kulturę, albo na dużą kompatybilność treści, jaka się kryje zarówno w ich grafice, jak i w wymowie. Łatwe do nauki hieroglify to te, które mają dużo języka obrazkowego, bo to jest tak jak z oglądaniem komiksu lub anime. Wiele rozumiemy bez słów. Pierwszy wyraz, który widzicie, złożony jest z czterech hieroglifów. Czytamy je od strony, w którą patrzą postaci przedstawione przez znaki. Pokazane hieroglify są jednoliterowymi fonogramami i po kolei je wymawiając mamy spółgłoski M,